Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jest ósma rano. Idę do samochodu. Max już jest w ogóle w szkole. Zawiozłam go do klubu, wróciłam tylko zjeść takie małe śniadanko, kanapeczkę przekąsiłam i jadę teraz zapisać się do szkoły angielskiego. Znaczy, prawdopodobnie zapiszę się. Dzisiaj jest dzień, w którym udzielą mi wszystkich informacji.
But they don't care.
No i zobaczymy.
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Guess I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion, and there's nowhere I can hide. Guess I'm not a city girl.
Jestem już na miejscu. O, w tamtym budynku to się mieści, tylko muszę, wiecie co, iść tam. Bilecik na parking wyciągnąć, tylko ile tutaj można stać bez opłat? Do dwóch godzin, do trzech godzin. O, to spokojnie. No i już po, mam tutaj dokument, to było tylko takie spotkanie informacyjne. Pani mnie wpisała na jedną datę w sierpniu, mam przyjść, przynieść dokumenty, wszystkiego się dowiem. I tak, kurs ten odbywa się, Boże, teraz nie pamiętam, trzy razy w tygodniu chyba. I koszt tego to jest około pięćset pięćdziesiąt funtów rocznie i w to wliczone są już egzaminy, wiecie. Mi egzaminy nie są potrzebne, bo ja ten angielski chcę tak po prostu tylko dla mnie ulepszyć, podszkolić. Ale wiecie, no jak już egzaminy są wliczone, to, to pewnie bym robiła te egzaminy. Także nie wiem, jestem ciekawa. Wiecie co, jakoś więcej chęci, więcej powera miałam, jak byłam tutaj miesiąc temu, kiedy ja tu byłam, chyba ponad miesiąc temu. Jakoś tak mi to już wszystko opadło, nie wiem, nie wiem dlaczego.
Ale wiecie, do września jeszcze jest trochę czasu, także <laughs> może znów jakoś, nie wiem, nabiorę chę- większej chęci i sił na to. Może dlatego, że wakacje zaraz się zaczynają i jakoś tak przestałam myśleć o tym, albo przez to, że tak długo czekałam, nie wiem. Dobra, najważniejsze, że mam umówioną wizytę na, na zapisanie się już takie konkretne i tam mi wypisali też listę, jakie dokumenty mam przynieść i wszystko. Fajnie. Przyjechałam do Asdy, całą drogę się zastanawiałam, co zrobić dzisiaj na obiad. Jakoś tak mi pomysłów ostatnio brakuje, ale w końcu wymyśliłam. Mięso z sosem, tylko nie wiem jeszcze jakie mięso, do tego ziemniaczki i do tego ogórki kiszone z cebulką, może taka surówka.
No. Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working
Szybki food haul z Asdy. Za wszystko zapłaciłam dziewiętnaście funtów trzydzieści pensów i mamy truskawki, mięsko i chciałam zrobić mięso w sosie, ale wiecie co, to mięsko jest tak fajne, że chyba je jednak w panierce usmażę, a sosikiem same ziemniaki poleję. Sok jabłkowy dwa razy, moje ulubione ziemniaki, cytryny, banany, sosik, orzechy nerkowca, miks orzechów i to wszystko. Pora na kawkę. Dzisiaj zrobimy sobie kawusię L. Uuu, jakie zielone. I wydaje mi się, że musimy na chwileczkę usiąść i sobie porozmawiać. Kilka, kilka tematów chcę poruszyć, a dokładnie dwa.
Stone cold stunner. She was a winner, started working at the
Gotowa? Otóż chcę z Wami porozmawiać o, o filmie, a dokładnie o filmie, o metamorfozie naszych pokoi. Otóż po pierwsze, kilka osób mnie zapytało, jak Max będzie odrabiał lekcje, skoro u niego w pokoju nie ma teraz biurka. Otóż, tak jak wspomniałam, jest to jego sypialnia, a nie pokój. Nie wiem, wydaje mi się, że w Polsce jest tak przyjęte, no zresztą może nie tylko w Polsce, że pokój dziecka to jest pokój, służy do spania, służy do zabaw, służy do nauki, do wszystkiego. Otóż u nas w domu tak nie jest. To jest sypialnia Maxa, łamane na bawialnia, ma tam zabawki i cieszę się właśnie, że te zabawki są zamknięte pod łóżkiem, bo jak idzie spać, to ma tak jakby Wiecie, jego myśli nie krążą wokół zabawek, tylko jest taki wyciszony bardziej. Ale ten pokój nie służy do nauki. Do nauki pokój będzie na dole. Tam, gdzie ja robię swoje biuro, butik, tam, tam jest biurko, tam jest krzesło i to będzie też pokój do pracy dla Maxa. Po pierwsze, on nie dostaje zadań domowych w szkole. Tutaj w Anglii inaczej trochę to działa. Max ewentualnie teraz dostaje, wiecie, jakieś książki do czytania, to sobie siedzimy na kanapie i czytamy wspólnie. Nie dostaje żadnych prac pisemnych. Jeżeli on jakieś zadania y, wy, wykonuje, je, jeżeli ja mu dam jakąś książeczkę z zadaniami, on siada przy biurku i robi. I nie robi tego w swoim pokoju, tylko robi to właśnie przy biurku na dole tutaj. No więc o to się nie martwcie, Maksiu ma miejsce do <laughs> pracy. Po drugie, dlaczego nie zostawiliśmy pokoju Maxa na dole? Otóż nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że Max zostaje w pokoju na dole, a my i, i, i tu śpi, a my idziemy spać na górę. No po prostu nie mogłabym zasnąć, nie dałoby mi to spokoju, gdzie my byśmy byli na górze, on by był tutaj sam na dole. Mm-mm. On musi być, wiecie, niedaleko nas. Ja muszę słyszeć chociaż, wiecie, przebudzę się, jakbym wiedziała, że on przebudzi się w nocy, czy wstanie. A to w ogóle taka odległość by była. On tu na dole byłby blisko drzwi. Mm-mm. W ogóle nie, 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 nie. Poza tym te mniejsze pokoje u góry są generalnie przeznaczone na, na sypialnie, takie dziecięce, a ten pokój na dole to powinna być tak naprawdę nasza duża sypialnia. Ale znowuż szkoda mi było zostawiać tego większego pokoju tutaj na dole jako sypialnię, gdzie trochę się gnieździłam u góry. Ja tam pracowałam, ja tam swój butik prowadzę i, i trochę ciasno mi było, więc myślę, że jeżeli chodzi o naszą rodzinę, jest to idealne rozwiązanie. Być może w innej rodzinie inne rozwiązania byłoby lepsze. Dla nas y, takie umiejscowienie, takie rozłożenie pokoi, taki podział jest idealny. Co do Maćka, otóż, czy Maciek się wyprowadził? Takie pytania też zostały mi zadane. Maciek miał się wyprowadzić, dlatego ta cała przeprowadzka pokoi była zaplanowana, bo Maciek miał się już wyprowadzić. Wszystko już zaplanowaliśmy. Maciek miał podpisać umowę, miał, wiecie, bardzo ciężko jest kupić dom, kupić mieszkanie, szczególnie tak młodej osobie. Trzeba mieć bardzo duży wkład własny, no i wiecie, dużo innych też jest problemów z tym związanych. Maciek chce wynająć pokój i już miał wybrany, ale Maciek chce mieć pokój w centrum albo bardzo blisko centrum. Jego życie toczy się w centrum, on jest jeszcze młody, I trochę kosztują te pokoje. Wiadomo, gdyby chciał poza miastem gdzieś pokój wynająć, byłoby to o połowę albo i jeszcze, jeszcze bardziej tanie, jeszcze tańsze. Otóż Maciek chce wynająć w centrum. Większość domów, które wynajmuje pokoje, są to domy, które wynajmują powiedzmy <laughs> pokoje dziewięciu osobom. Mają dziewięć pokoi, dziewięć osób tam mieszka, siedem osób tam mieszka. To jest po prostu coś strasznego. Jeżeli nie ma wyjścia, trudno, mieszka się w takim domu, ale jeżeli Maciek ma wyjście, ma opcję, wiecie, szukania dalej, więc szuka. No i znalazł bardzo fajny dom na Jesmond, blisko centrum i dwie osoby miały tylko mieszkać, on i tam ktoś jeszcze. Bardzo taki nowoczesny dom w takiej y, lepszej, droższej dzielnicy, bym powiedziała, bardzo czysto, bardzo spokojnie, tak nawet posh, <laughs> nawet taki przed wejściem ogrodzony teren, z tyłu ogrodzony teren, taki wiecie, ogródek. No bardzo fajny pokój, taki nowoczesny. I już Maciek się zgodził. Powiem tak, ten dziewięcioosobowy dom, jak wynajmują pokoje, to życzą sobie z rachunkami już pięćset osiemdziesiąt funtów. Ten dwuosobowy na Jesmond Maciek znalazł za sześćset osiemdziesiąt funtów. Okej, pasuje mu, weźmie, podpisze umowę. No i już miał podpisywać kontrakt, miał kontrakt podpisany dostarczyć do północy, bo to online wszystko się odbywa. I jakoś tak jeszcze raz ym, zaczęliśmy o tym rozmawiać, zaczął przeglądać ten kontrakt i to było już chyba w pół do ósmej wieczorem. I wiecie co, gdzieś tam niedoczytane było, gdzieś tam mały druczek albo nie tak sformułowane, ale w końcu jak się Maciek doczytał, także uważajcie na umowy, naprawdę. Okazało się, że Maciek byłby odpowiedzialny za opłaty tej drugiej osoby. Jeżeli ta druga osoba, nie, która tam też by mieszkała, nie wywiązywałaby się z opłat, Maciek musi pokryć jego koszty. E, chore jest to dla mnie, jak, jak w ogóle wiecie, takie coś w umowie można zawrzeć. No dla właściciela to super sprawa, ale nie wiem, czy to jest normalne, czy to jest dla mnie coś nowego. Powiedziałam Maćkowi, absolutnie żadnych dokumentów nie podpisuj. Ten właściciel tego domu jeszcze mówił, o, nie masz się co martwić, ja, tą, ja tego, tą drugą osobę znam od czterech lat. A ja tak sobie myślę, skoro zna od czterech lat i jest taki pewien tej drugiej osoby, to dlaczego takie coś zawarł w umowie, <laughs> skoro taki pewny jest? Nie, powiedziałam Maćkowi absolutnie. I wiecie, no to było takie trochę małe rozczarowanie dla Maćka. Wiecie, jak to jest, jak już się nastawicie, że się przeprowadzacie i już praktycznie od zaraz mógłby tam mieszkać, już myślami, wiecie, urządza sobie ten pokój i nagle ciach, takie coś doczytuje. No wiecie.
Błąd, że wcześniej tego nie doczytał, ale to była pewnie taka euforia, takie zauroczenie, takie, wie, wie, wiesz, <laughs> wiecie, już takie myśli o, o zmianie, rozpoczęcie nowego etapu w życiu. No ale dobrze, że się tak stało, jak się stało, dobrze, że doczytał to, dobrze, że nie podpisał tego. No i zaczęły się dalsze poszukiwania. My w międzyczasie już przenosiliśmy tam pokoje, ale mówiłam: Maciek, nie martw się, pomieścimy się, je, wiecie, miejsca do spania jest dużo. No i znalazł Maciek kolejny pokój. Sześć, nie, w samym centrum, sześć minut od metra, też super wszystko, bardzo mu pasowało. No i jeszcze lepsze, bo w samym centrum, ale wiecie co, ten pokój kosztował osiemset funtów z rachunkami już. Wiecie, płaci Maciek osiemset funtów i nic go już nie interesuje. Jakie to są pieniądze? To po prostu pewnie można by spłacać dwa domy na raty <laughs> w tej cenie. Szok normalnie, jakie to są ceny. No ale dobra, Maciek powiedział, okej, jest w stanie tyle zapłacić. Pojechał, zobaczył i też y, bardzo nowocześnie, wszystko super, fajnie, ekstra. Y, no i wstępnie potwierdził ten pokój, ale potem wrócił do domu i zaczął, wiecie, przemyślał to wszystko, zaczął rozmawiać ze mną i, i tak jak wspomina to wszystko i też sobie jakieś tam zdjęcia chyba zrobił, że to był pokój nowoczesny, ale on miał sprawiać tylko takie wrażenie. To nie do końca było to. Te ściany były tylko tak przemalowane, żeby tylko wrażenie czystego sprawiało. Meble nowsze wstawione, dlatego wydawało mu się na pierwszy, wiecie, rzut, jak otworzył drzwi, o, nowocześnie, super tu jest. I w końcu summa summarum doszedł do wniosku, że nie warty jest ten pokój tych ośmiuset funtów. Zaraz by tam się też wszystko zaczęło sypać, zaraz by to nie wyglądało tak pięknie, a osiemset funtów trzeba płacić, tym bardziej, że podpisujecie umowę na jakiś czas. I tutaj znów właśnie było to pierwsze zauroczenie, a potem przemyślał Maciek to wszystko, ale cieszę się, że wiecie, na spokojnie potem myśli o tym wszystkim. Także Maciek jak na razie jest w domu, szuka dalej, no i planuje przeprowadzkę, ale mówiłam do Maćka, nie spiesz się, wszystko wiecie, powoli, swoim krokiem. Mnie też, wiecie, z Maxem nie będzie tutaj w domu przez bardzo długi czas, bo lecimy na wakacje. No i niech Maciek sobie tutaj spokojnie mieszka, niech się opiekuje Lili, <laughs> przynajmniej Lili będzie miała towarzystwo. I na spokojnie, wiecie, niech sobie szuka dalej tego pokoju. Nie, nie ma pośpiechu. Dopijam kawusie i wiecie co? Jeszcze Wam coś powiem. Może macie ochotę teraz na taki mały relaks? Otóż wczoraj byliśmy w lesie, byliśmy na spacerze. Ja, Wojtek, Max, Maciek. I było bardzo fajnie i taki czas rodzinny spędziliśmy i taki przyjemny na świeżym powietrzu, dużo zieleni, trochę wcześniej popadało i wiecie, wszystko było takie zielone, wszystko takie, takie czyste. No i nagrałam Wam co nieco, zobaczcie sobie.
Cześć!
Cześć.
Gdzie idziemy?
Do lasu, na wycieczkę.
Do lasu, na wycieczkę.
You watch me under the light.
Nie, to bez Maćka byliśmy. Maksiu, czekaj!
Pamiętasz?
<laughs>
Na, na koniu.
O, no tak.
So keep me in your sight, 'cause I can do this all night.
Ale jest fajnie. A ile ludzi tutaj biega? Przed chwileczką tyle ludzi nas mijało. Tutaj jest kort tenisowy. Kawiarnia.
No, idziemy zobaczyć tutaj do środka.
Tak, no. Pamiętam, chcieliśmy kupić, a to dla psów ciasteczka. <laughs> Hi.
And I found some things for myself. I found a cherry and vanilla black.
Yeah.
Dobre. Ciasteczko kupiliśmy jeszcze.
Miękkie. I nawet się tak zgina, bo jest miękkie.
Miękkie. Uważaj, bo ci spadnie. Do torebki włóż.
Próbuję poczuć, które jest cappuccino, które jest czekolada, żebym mu złego nie dał.
Maciek ma cappuccino i gorącą czekoladę.
To jest czekolada. Ale uwaga, bo to jest gorące bardzo.
To ty mu nieś, ty mu nieś na razie. Chodź, idziemy na zewnątrz, tata tam jest.
No, będę zimny. Ale zobacz.
No, <laughs> pokaż, pokaż mi.
Nie dam. Nie dam.
O, to jest takie, to jest bezalkoholowe, nie?
No to piwo imbirowe, to
No piwo imbirowe, no napój taki imbirowy. Zobacz, jakie fajne, gazowane.
się nazywa.
I co, to jest ostre?
No, tak jak pijesz, to trochę ostre nawet.
No, ostre trochę.
Jest tam.
Kamienie ja mam.
Dobra. No. No, ten kamień nie przepłynie, ty.
You can call it what you want.
Może ja go złapię. O, prawie. O. Tutaj tak najwięcej jest.
To nie oddaje filmik tak. Tak super te drzewa wyglądają, obrośnięte liśćmi.
Nothing else in mind. Oh, if it's you,
I obiadek. Dobrze, ja zasiadam teraz do komputera, popracuję sobie.
take it all. I give you what you need if you stay with me. I love you in the dark. So shine on, don't lose your spark. Show me what you got. Let your colors burn. Let your colors burn now. Let your colors burn.
No i nic nie przygotowałam. Miałam obiad przygotować, teraz już jest pora y, na odbiór Maxa ze szkoły. Ja przesiedziałam cztery godziny przed komputerem, zrobiłam tylko małą przerwę na odkurzanie. No i patrzę na zegarek, już muszę iść. Także dzisiaj będzie późny obiad. Ale wiecie, byłam w takim transie, jak robiłam, montowałam, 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 to nie chciałam przerywać. W ogóle chyba trawę kosili, a to wszystko jest tak mokre, bo tak padało. Tak do mnie teraz dotarło, że już mam trochę czasu mój samochód i jeszcze nie nagrałam Wam opinii naszej, czy, czy po raz drugi zakupiłabym ten samochód, co o nim myślę, czy warto było, czy nie warto było. Już mam trochę materiału nagranego, ale, ale trochę muszę Wam jeszcze tam opowiedzieć. Także myślę, że w najbliższym czasie zobaczycie taki film. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Maxa stara hulajnoga. Ojejka, wiecie ile dni szukałam tej hulajnogi? Trzy dni? Jakoś tak. Max ma dwie takie ładniejsze hulajnogi i jedną miał taką bardzo starą. I ta stara to była taka na podwórko, wiecie, że nie szkoda, jak gdzieś rzuci cokolwiek. No i właśnie pewnego dnia mówię do Maxa, weź hulajnogę, gdzieś tam szliśmy i nie mogliśmy znaleźć tej hulajnogi. I on chodził po dworzu, szukał i nie było. Mówię, no nie wiem, przepadła, koniec. I teraz wyruszyłam autem spod domu i wyobraźcie sobie, patrzę po prawej stronie, leży. Od razu wysiadłam i zapakowałam ją do auta, jest strasznie mokra, ale wyschnie, ale jest. Ja się, no, no niby nie szkoda, ale wiecie, no ale z drugiej strony szkoda, bo potem musiałby na dwór taką ładną brać. <laughs> Jesteśmy już w domu, Max od razu został na dworzu, na hulajnodze jeździ i mi się teraz przypomniało, że ja jutro jadę do Kasi na nowe paznokcie. Ale zobaczcie, jak się fajnie te paznokcie trzymają. Tak mi się podobają, że powiedziałam do Wojtka, że najchętniej bym zrobiła takie same. Ale no wiecie, no nie zrobię takich samych. Mam już jeden plan, trochę inny, ale coś w takim stylu. Także myślę, że też wyjdą super, więc y, może po prostu dołączę do tego vloga jutrzejszy poranek, y, jak pojadę na paznokcie, a teraz zabieram się na obiad nareszcie. Ziemniaczki już obrane, tu patelnię przygotowałam, garnek i jednak zmieniłam zdanie i będę robiła mięso w sosie, tylko przekroję je na pół, żeby od razu były takie kawałki do brania i nie <laughs> będzie ogórków. Wszystko inaczej wyszło. Nie będzie jednak ogórków kiszonych, bo przypomniało mi się, że mamy mało solne, to trzeba korzystać i jeść.
Potrzebuję Waszej pomocy. To jest kaktus Maxa, którego przesadzałam i on pięknie rósł i im jest większy, tym jest chudszy na górze i przechyla się cały czas. On jest dosyć głęboko posadzony i nie mam pojęcia, co z nim robić. Miał malutką doniczkę i rósł pięknie. Jak go do większej przesadziłam, to coś się z nim dzieje i tak mi jest go szkoda, może ktoś pomoże. No zobaczcie, on jest w miarę taki sztywny. Pomóżcie, co mam zrobić? Właśnie był Amazon i wiecie co? O, takie ścier... A jakie zgniecione. Takie ściereczki kupiłam. To są takie... Takie druciaki chyba, ale one są nasączone mydłem, więc jak garnek musicie wyczyścić czy coś, to bierzecie pod wodę i to od razu pienić się zaczyna i zaczynacie czyścić. Otworzę i pokażę Wam, jak to wygląda. O, takie coś to jest. I tutaj jest dziesięć w środku i to kosztowało chyba funta osiemdziesiąt dziewięć na Amazonie. Link Wam zostawię w opisie pod filmem.
Don't wanna take it slow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow. Just thought I'd let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time.
Witajcie dnia kolejnego. Jedziemy zaraz na nowe paznokcie i się zastanawiam, którymi perfumami się wypachnić dzisiaj. Hmm, może Lady Million. O. A jak to fajnie knajpka udekorowana. Cześć, Kasiu!
Cześć, witam, witam. Już? Czy jeszcze nie? Więc, a może ja się rozbiorę?
Właśnie wyszłam od Kasi, paznokcie już mam gotowe. Chcecie zobaczyć? Tada! Takie cuda zrobiłyśmy. Wiecie co, od jakiegoś czasu chodzą za mną gładkie paznokcie. Jeden kolor po prostu. I jak mówię to Wojtkowi, to Wojtek mówi do mnie: jeden bez zdobień? <laughs> A ja jakieś śmietniki za mną. Jeden bez zdobień? Ja mówię, no jakoś tak coś mi się chce.
Nie wiem, zawsze chciałam coś świecącego, brokat, jakieś wzorki, a teraz mi się chce czegoś takiego bardziej, nie wiem, takiego, wiecie, łagodniejszego. Już uważam, ostatnio te paznokcie były łagodniejsze, ale mi się bardzo podobały. No i dlatego chciałam coś w tym samym stylu zrobić. No i myślę, że są w takim stylu. Inne, ale w takim stylu i mi się bardzo podobają. Naprawdę takie, takie ostrzejsze, takie idealne na wakacje, na lato. No mega wyszły tutaj. Drugą rękę Wam jeszcze pokażę. No super są. <laughs> Nie, no, panie idą przede mną i się wracają, do kogo ja mówię. <laughs> Nagrywam. <laughs> No ale cieszę się. Dobra, no bo ja Wam nie mówiłam, że to już są moje paznokcie na wakacje do Gdańska. Ja cię, przygotowania ruszyły pełną parą. A teraz za parę dni robimy z Anią włosy, także też Wam pewnie coś nagram. Dzieje się, dzieje. <laughs> Się zachwycam, piękne są. O, w kamerze to wygląda trochę jak odcień czerwieni, ale to jest taka e, pomarańcza z taką morelą. Moje ukochane kolory. Fajnie na lato. Super. No. No dobra, to co? Ja jadę do domu i tak się zastanawiam, bo wiecie co, mam przesyłkę z H i M-u i mm, tak się zastanawiam, czy zdążę nagrać, bo jak wrócę, będzie po trzynastej, ale już wiecie, koło trzeciej po maksa będę się zbierać i myślę, czy zdążę to nagrać. Zobacz, jak nie, to może wieczorem, bo właśnie chcę dzisiaj nagrać haul H i M, który zobaczycie, myślę, już po tym vlogu na kanale. Kolejne bardzo fajne zamówienie. Także co, żegnamy się. Bardzo Wam dziękuję za spędzenie tych dni ze mną. Przesyłam buziaki i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean.